Problem jest taki, że się troszkę już rozjebał, bo nim wczoraj na Instagramie, no troszkę nim pierdolnąłem w niego. To już się otworzył lekko. Ale no aż takich tam urazów nie ma, więc idziemy na dach. Idziemy. Siema. Powiesz coś do kamery? Nie? To spierdalaj. Ogólnie mam pieska, który nie ma, znaczy ma łapę, ale no ma przejechaną chyba tam, przejechaną miała. No przykra historia strasznie. Oj! I ona wygląda tak, to jest ona, nie?
Bonjour.
I nie ma łapki. W sensie no ma łapę, tylko że musi tak trzymać i chodzi bez jednej łapy, nie? Non stop. I ona ma do siebie dystans i bardzo ją za to lubię, bo co przychodzę do domu, to podchodzę do niej i mówię: daj łapkę. No, dobrze. A piątkę dasz? Nie, nie dasz piątki, nie? Szkoda. <laughs> Jak widzę ten widok, to on sobie tu leży. Mnie kurwa aż duma łapie. Za te wszystkie lata. No i oj kur... Mamy pierwsze uszkodzenie. Ty, tak wieje, że mi śmietnik kurwa wyjebało. <coughs> Gdzie tu ustawić, żeby to działało? To jest jakieś gówno. Tu idziemy.
Bóg się rodzi, moc truchle.
Dziękuję za uwagę.
Mamy to. Autem go rozjeżdżać nie będę, bo szkoda mi auta. Fajne, ulżyło mi. Po tych, myślę tak z 4 lata, musiałem z nim walczyć. Jakieś kabelki, wiesz co chodzi. To jest to, co chcieliście, kurwa? Naprawdę? To jest tyle, co z niego zostało. Jesteś z siebie dumny? Ej, teraz pomyślałem, czy komputer nie ma jakiegoś części jakiejś, która sprawia, że wybucha, czy coś. W sensie jakiś procesor, no nie wiem. Na przykład jak przedziurawisz baterię w Samsungach, no to jebnie ci, nie? Tak teraz myślę, żeby nie zamienić domu w kwas siarkowy. Nie, nic się nie stanie. <laughs> Najwyżej skończę jak Adbuster.
Trysnęło mi piranią na rękę. Kurw.
Z giga szczęściem. Oj, oj, oj. Panowie, panowie, co tu się odpierdala? Co to kurwa jest? O co tu chodzi? Kurwa, wyrwij to, wypierdalaj z tym, wypierdalaj z tym szybko! Co ja mam kurwa tu pokazać? No tak się chłop prezentuje po rozjebaniu. Ja w sumie nie wiem, co ja mam kurwa już więcej tu pokazać. W sumie no... Z dachu został zrzucony, obietnica została spełniona. Dwa razy go zrzucać nie będę, bo nie ma sensu. Mi ulżyło. Jestem z moim nowym komputerem. Mam dwa monitory. Tutaj jest kurwa pingwin. Znaczy pingwin, co ja delfin. Delfin. To jest, no już kurwa jest setupik, tylko czekam jeszcze na mikrofon. Co ja mogę wam powiedzieć? Dziękuję wszystkim, którzy ze mną byli, którzy mnie wspierali. Dzięki wam to wszystko dostałem, to wszystko mam. Bez was by tego nie było. I tak krótko zbierałem na ten komputer, bo jakieś, nie wiem ile, 4 miesiące, 3 miesiące. Uważam, że to nie jest jakoś super długo na to, że mamy jeszcze swoje wydatki. Oczywiście pewne rzeczy zostały, nie? Na przykład chyba z tego wszystkiego, co pokazywałem wtedy, została podkładka z Iron Manem i klawiatura.
Ten Tony Stark jakoś mi urzeka. <laughs> Super długi ten odcinek nie był. Przede wszystkim nowy komputer, k***a, śmiga jak powinien. Tutaj wielkie podziękowania dla mojego moderatora na Discordzie, dla VS-a, który mi pomógł z składaniem kompa, z monitorem. No ogólnie z całym praktycznie setupem mi tu pomógł. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? Mój setup gamingowy teraz jest za 20 zł, także to już kurwa nie są przelewki. Wszystko w Dolce Gabbana, kolaboracja z Gucci. No nic, no to chyba tyle. Ja się z wami będę tutaj żegnał. Dzięki, że wpadłeś, zobaczyłeś, jak rozpierdalam jakiegoś kompa, jesteś psychicznym człowiekiem, bo lubisz patrzeć na to, jak się rozpierdalają rzeczy. Jeżeli nie znasz całej historii z komputerem i nie wiesz, czemu go k***ałem, zaraz będziesz mi pisać w komentarzach, że jestem jakąś bogatą k***ą, która nie szanuje sprzętu. Zapraszam cię do linku na dole, który jest film, w którym opisuję wszystko, moje całe wypociny przez ostatnie 4-5 lat, jak ciężko mi było. Dzięki, że jesteś, dzięki, że byłeś, dzięki, że będziesz. Pamiętajcie, nie zmieniajcie się, pchajcie się, pchajcie do przodu, k***a, róbcie to, co lubicie, kochacie. Ja to robię. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie, subskrybuj ten kanał, bo dostał po dupie poprzedni i ten też jestem, teraz jestem w lekkiej, ale wychodzimy na prostą. Dzięki, że obejrzałeś, nara, kurwa.
Prędkość dźwięku!